Cześć, z tej strony Mikaty, zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę, dojeżdżamy do 5000 subów. Zostawiacie suba, oglądacie dalej cukierek albo psikus. Na cukierka mam już nazbieranego, więc teraz biorę psikusa. Pierwsze, co wypadło z psikusowej skrzynki, to monety. Dalej mamy podwajacze punktów doświadczenia, bardzo się przydadzą monety, hajs, hajs zawsze biorę w ciemno, mam mało, oczywiście, że się przyda. Podwajacze punktów doświadczenia to jest kolejna rzecz, jaka wydropiła. Gwiezdna moc do max. Jeny, jak ja dawno Max nie grałem. Max, ja cię przepraszam, ja nie wiedziałem, ja więcej nie będę. Dobra, punkty mocy dla dowolnego zadymiarza, był jumpscare, tak, takie coś, co się pojawiło, to jest właśnie jumpscare. Jako fan horrorów oczywiście mogę wam to powiedzieć. Dalej monety, dalej monety, tam coś tam jeszcze było, nieważne co, ikona gracza, fajna, to się pojawiło. Kredyty, jeżeli będą jeszcze raz kredyty, to oczywiście biorę. Lajkujcie, subskrybujcie.